Razem są tak wysocy jak dziesięciopiętrowy budynek. Łącznie ważą tyle, co spory samochód. Razem też są najlepsi na świecie. Nie lubią jednej rzeczy, jak nazywa się ich zawodnikami.
Stanisław Gośiniak mawiał, że gracze grają, zawodnicy zawodzą, a sracze... No już nie będę dokończał.
Panie i panowie, czapki z głów, wszystkie barwy wysoko, wysoko do góry i a cappella po dwóch taktach z całych sił, z całej mocy śpiewamy Mazurka Dąbrowskiego.
Mamy piłkę meczową, ale trzeba przyjąć, to jest flot! Out! Jesteśmy w półfinale Ligi Światowej! To jest kolejny nasz awans. Jakżeż oni się cieszą. Ciężko to wszystko wywalczone.
O, dołem teraz też niezbyt dokładnie na lewy atak do Kubiaka. Jest tam potrójny blok, asekuracja w naszym zespole. Jeszcze raz Kubiak daleko kiwa. Nie dają się zaskoczyć Serbowie. Atanasijević. Kubiak, oj, wywrócił się tam jeszcze gdzieś za stolikiem, ale to nieprawdopodobna akcja. Przestrzelił! Przestrzelił Stanley! To jest koniec! To jest koniec tego meczu! I znów historia rodzi się na naszych oczach!
Najlepszym libero imprezy okazał się zawodnik grający z numerem szesnastym, reprezentant Polski
Krzysztof Ignaczak. To jest znakomita nagroda, to jest y, wiele lat grania, ale ta Liga Światowa, w ogóle cała ta faza interkontynentalna była dla niego kapitalna.
Panowie, Lądek czeka! Lądek!
Nie ma takiego miasta.
Jak nie ma takiego?
Lądek, Lądek Zdrój.
Na razie mamy małą piramidkę. Tutaj proszę, tutaj. Ale ustawimy taką wieżę.
Ci pokazał, Zibi pokazuje jaką.
O tak!
Ta. Gdzie ta ręka? Gdzie ta ręka? O, jest! Tak. Jak żeśmy obiecali, i to wcale nieprawda, że na obiecaliśmy dużą wieżę, ale trochę jest tego.
Czekaj, czekaj, jeszcze rośnie.
No i jest koniec.
Ale jeszcze.
Piękna wieża w całej okazałości. Trochęśmy zjedli. Michał, przedstaw nam swoje koleżanki. Koleżanki przyszły do Michała. O. Wszystkie się nazywają Xiao. Największy zgrywus w kadrze.
Więc dzieci, słuchajcie rodziców, bo jak będziecie niegrzeczne, to Krzysiu zje wasze serduszka.
Nie słuchajcie Zibiego, Zibi majaczy. Ha! Jest okej.
Ale okulary temat dowcipny.
W sumie kończąc naszą krajoznawczą wycieczkę w Japonii, mówi do Was wasz przewodnik.
Z Ben, jesteśmy przed zamkiem, przed wejściem do zamku.
Kończymy zarąbistą herbatą, którą kupił nasz kapitan.
Tam gdzie były ten, te bary i automaty.
Nie posmakowała, zabieramy dwa.
Na razie.
W dwóch wersjach, ciepłej i zimnej.
W, w dwóch wersjach.